Tutaj. Być może to się otworzy w momencie, kiedy on tutaj przyjdzie? Nie otwiera się. Mogę mieć od razu przesrane. Jeżeli pomyśli, że sobie przyjdzie tutaj. Dobra, flary pokazują, co jest prawdziwe, a co nie. Dobra, on jest prawdziwy. Jak tutaj mam cię odeprzeć? To jest bez sensu! No fajnie, wejdziesz mi tu i mnie zabijesz. Jak ja mam go odeprzeć z tamtego miejsca? Światłem? Dobra, głupi jestem. Okej, rozumiem, jak to mniej więcej działa. Catnap is coming, be ready, jasne, rozumiem. Dużo jest tu baterii. Nie rozumiem w ogóle, po co jest tu aż tyle tej baterii. Najlepiej jedną baterię wziąć stąd i od razu wrzucić tu. Jedną położyć tu, drugą położyć tu. To są... A, i to jest światło. To mieć zawsze najlepiej odpalone. Dobra, to the left, to the right. Rozumiem, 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 już wiem. Dobra, mniej więcej wiem. Wiem, jak go odpędzić. Dobra, to jest prawdziwy. To jest prawdziwy. Tylko te dwa pola są jakby czynne. Dobra, widzę, że idzie tędy. Hop. Myk. I pyk. Dobra. Idzie tam. Idzie tu. Wywalaj. No! He? Ach, nie trafiłem. Nie trafiłem! O dobra, tepnął się, tepnął się, tepnął się, tepnął się. Idzie tu. Prawdziwy? Nie. Fuck, nie żyję, nie żyję, nie żyję.
Nie! A! Śmieciu, kurwa! Leżeć! Pierdoło jedna kotowata! Fajcz się! Kurna, fajcz! I zdychaj! Ah, kurna. To był najgłupszy boss fight, z jakim miałem do czynienia, nie? Oby zrobił z ciebie, kurwo, pożytek. Nawet mi go nie szkoda. Niech zrobi z niego odbyt chociaż. God damn it, ale to był najgłupszy boss fight, z jakim miałem do czynienia. Ech. Dobra, pytanie, gdzie dalej, co dalej?